Teraz jak sprawdzić, czy dana liczba jest podzielna przez 3? Należy zapamiętać, że liczba jest podzielna przez 3, gdy suma jej cyfr jest podzielna przez 3. Teraz co to oznacza? W pierwszym przykładzie mamy liczbę 186, która jest zbudowana z trzech cyfr. Cyfry 1, 8 i 6. Jest powiedziane, że liczba jest podzielna przez 3, gdy suma jej cyfr, suma, czyli dodaje cyfry, z których jest zbudowana. Czyli 1 dodać 8 dodać 6 daje nam liczbę 15. Czyli gdy suma jej cyfr jest podzielna przez 3. Czyli sprawdzam, czy 15 jest podzielne przez 3, a będzie podzielne wtedy, kiedy w wyniku dzielenia nie otrzymamy reszty. 15 podzielone przez 3, czyli w 15 się zmieści 5 trójek, zatem równa się 5. Czyli 15 jest podzielne przez 3, zatem liczba 186 też jest podzielna przez 3. Zatem spójrzmy na przykład drugi. Liczba 473 zbudowana jest z cyfry 4, 7 i 3. I aby sprawdzić, czy jest podzielna przez 3, należy dodać do siebie, czyli sumować cyfry, z których jest zbudowana. 4, dodać 7, dodać 3, uzyskujemy liczbę 14. Teraz sprawdzamy, czy 14 podzieli nam się bez reszty przez 3. 14 podzielone przez 3, czyli ile się zmieści w trójek liczbie 14? Są to 4 trójki, bo 4 razy 3 to jest 12, ale uzyskujemy jeszcze resztę 2. Czyli liczba 14 nie dzieli się przez 3, ponieważ uzyskujemy resztę. Zatem mogę stwierdzić, że liczba 473 nie dzieli się przez 3.